Cześć wszystkim, z tej strony TySka, a to jest dwudziesty czwarty odcinek z gry The Last of Us, część pierwsza. Miłego oglądania.
Godzina siedemnasta trzydzieści. dwudziestego ósmego kwietnia. Właśnie skończyłam rozmawiać. A w zasadzie drzeć się na głównego chirurga. Najwyraźniej nie ma możliwości ekstrakcji pasożyta bez eliminacji gospodarza. Czyli po prostu, kurwa, musimy zabić tę dziewczynkę. Wszyscy czekają, aż dam zielone światło. Badania stają się coraz bardziej i bardziej uciążliwe. Jestem zmęczona. Wykończona. Chcę, żeby to się wreszcie skończyło. Nie ma wyjścia.
Hmm. Zbieramy sobie wszystko. Ona na pewno nie chciała jej zabić, tym bardziej, że wspominała, że kolegowała się z jej mamą. Tylko tu jest walka serca z rozumem teraz. Czy poświęcić jedną i uratować cały świat? Czy poświęcić cały świat dla uratowania jednej? I tutaj ta znajomość i sentyment nie pomagają w wyborze. Ale możemy podejrzewać, jakiego wyboru dokona Joel, skoro tu jest i idzie i zabija ludzi jak leci. Uuu, ale magazyn. To mi się podoba. A, głównie do tych, których nie korzystam albo mam fulla. No już trudno. Czuję, że będzie wielka bitka. No bo po co by tyle leżało, nie? Broni, amunicji i materiałów. No po co, jak nie po to, żeby się bitkać?
Już tyle mamy za sobą, tyle pokonaliśmy, tyle przeszliśmy, że nie ma na nas mocnych. Wreszcie przekroczyliśmy granicę stanu Utah. Za kilka dni wrócimy do pozostałych. Ekipa była dzisiaj w znacznie lepszych nastrojach. Martwiłam się o ich morale po śmierci Grega i Tani w zeszłym tygodniu. Dobrze znów słyszeć ich śmiech. Podeszła do mnie Robin i powiedziała: dzięki, że się nami zajmujesz, Marlene. Taki drobny gest był mi naprawdę potrzebny. dwudziestego trzeciego marca. Ellie się udało. Dotarliśmy do szpitala. Było dużo radości, przynajmniej po stronie innych osób. Muszą być zadowoleni, że widzą starych znajomych. Niektórych nie widzieliśmy od ponad dziesięciu lat. Nie mogłam nic przełknąć po tym, jak mnie poinformowano. Nie byłam w stanie z nikim rozmawiać. Powinnam się cieszyć, że żyję, ale teraz potrzebuję tylko chwili wytchnienia. dwudziestego czwartego marca. Wiem, co sobie myślą, patrząc na nas, że jesteśmy zgrają uzbrojonych nieudaczników, ale co miałam zrobić? Myślałam, że zginę. Moi ludzie byli ścigani przez cały bostoński batalion. Musiałam wydostać się z miasta. Skąd mogłam wiedzieć, że świetliki z eskorty już nie żyły? Jasna cholera. Pip. <laughs> Panikowałam. Koniec końców wyzdrowiałam strasznie szybko, a moi ludzie okazali się bardziej utalentowani niż myślałam. Atak wojskowy przetrwała niewiele ponad garstka, powinnam trzymać ją przy sobie, a zamiast tego oddałam ją w ręce dwójki przemytników. Zawiodłam cię, Anno, zawiodłam wszystkich. Jestem uzbrojonym nieudacznikiem. dwudziestego piątego kwietnia. Nie jestem w stanie z nimi rozmawiać. Nie zniosę już tych ich spojrzeń. Nie zostanę tu, nie ma mowy. dwudziestego ósmego kwietnia. Odezwał się jeden ze zwiadowców. Zauważył starszego mężczyznę i młodą dziewczynę wchodzących do tunelu przy stacji autobusowej. Zdawało mu się, że dziewczyna miała rude włosy, ale nie jest pewien. A jeśli to ona? Przestań, Marlene. Zaraz wyrusza oddział zwiadowczy. Dołączę do niego. dwudziestego ósmego kwietnia. Kiedy zbłądziłeś w ciemności, poszukaj światła. Ellie żyje. Właśnie przeprowadzają badania. Nie wiem, czy jestem podekscytowana, przestraszona, czy po prostu zdenerwowana. Ręce nie przestają mi się trząść. No i zwiadowca się nie mylił. Gdzie oni wszyscy są? Pusto, cicho.
Pusto wszędzie, cicho wszędzie, co to będzie, co to będzie. O, słyszę głosy.
Dalej!
Tam i oni. Hello? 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 No tak, na przypale albo wcale, nie? <laughs>
Prowadził dzieciaka aż tyle, tyle wiem. Marlene chciała sama go
No chodź ta, chodź ta. Trzech minimum, co? Chyba nawet więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. Czterech. Minimum. <laughs> Zmieniłam zdanie. Dobra. Jeden leży. Drugi chyba też, a przynajmniej jest obity.
Weźcie go z flanki!
Nie, no ten karabin to dno. Tu i tu.
Osłaniaj mnie! Idę!
No weź. Chodź tu. O ludzie. On padnie w końcu?
Nie zgubcie go!
On nie padł. Chyba. No nie widzę tu, nie widzę tu ciała.
Rozdzielcie się!
Idzie? Next. Ładnie. Może by im tam... Może. Kurde, tak wali tym światłem. Nie widzę, gdzie on... No na taką... Uuu, na taką odległość z karabinu? Da się? Chyba nie. <laughs>
Siedzi tam? Długo nie ma!
No tak. Boże. Są to już przecież muszą w nie wdepnąć, nie? Brawo, Tyśka, brawo! A tu jesteś. Dziadu. Bum. O! Moja bombka! Z tego się fajnie strzela. Aj, aj, aj.
Robi się.
Jeszcze raz? Gdzie on jest? No wychyl się, koleżo. Idzie po prawej tam. No nie, tutaj to już sobie go z broni zdejmiemy. Zdawało mi się, że za mnie ktoś strzelał, ale to chyba tak się pociski poodbijały po prostu. Dziadu! Wsio? Chyba wsio. Aj. Uuu! Uuu! O! Widzicie to? Aj. Nieznośna bombka. Nic. Nic, a nic.
Ładnie ich porobiliśmy. Ale ja już wspominałam kiedyś na początku gry, dużo bardziej wolę walczyć tutaj z nimi, z żołnierzami, tudzież z ludźmi po prostu, niż z zarażonymi.
Już.
Okropnie mi się walczy z zarażonymi.
To ich opóźni.
Puk, puk.
Cześć, Anno. Dawno nie rozmawiałyśmy. Właśnie wydałam zgodę na operację.
A, ła, ła.
W zasadzie to nie miałam wyboru.
Jednak.
To była formalność. Chcę, żebyś wiedziała, że przez te wszystkie lata dotrzymywałam obietnicy. Mimo obowiązków, które na mnie ciążyły, troszczyłam się o nią. Skoczyłabym za nią w ogień. Teraz mamy szansę, by uratować wszystkich. Wszystkich. Bo przecież o to nam chodziło. O to chodziło tobie. Chcą, żebym zabiła przemytnika. Nie mam zamiaru zabić jedynego człowieka, który zrozumie wagę mojego wyboru. Może mi wybaczy. Tęsknię za tobą, Anno. Już niedługo spotkasz się ze swoją córką.
No to siup.
Doktorze!
Co tu robicie?
On coś mówi?
Nie pozwolę ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które możemy uratować.
Cholerny bydlak! Kari, zamknij się! Chodź, skarbie. Trzymam cię.
Ogólnie miałam chwilę wyciszony mikrofon, nie wiem od którego momentu, więc gadałam do siebie.
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
To twoja ostatnia szansa! Zostaw ją!
Nie ma takiej opcji.
Zauważyłem go!
Ani kroku dalej! Dalej, dalej!
Hej! Zatrzymaj się!
O Boże.
<clears throat> Ale dziwnie teraz. Marlene na nas czeka?
Nie uratujesz jej. Nawet jak stąd wyjdziecie, co dalej? Wkrótce rozszarpie ją banda klikaczy. Albo ktoś ją wcześniej zgwałci i zabije.
Nie ty zdecydujesz o jej losie.
Ona by tak wolała. Dobrze o tym wiesz. Słuchaj, nadal możesz podjąć słuszną decyzję. Ona niczego nie poczuje.
To jest.
Mm. Och, co to za ciuchy?
Tylko spokojnie. Leki jeszcze działają.
O, co się stało?
Znaleźliśmy świetliki. Okazuje się, że jest więcej takich jak ty, którzy są odporni i są ich setki, ale niczego dobrego im to nie dało. I oni przestali szukać lekarstwa. Wracamy do domu. Przykro mi.
Czekaj! Nie rób tego! Proszę.
Ścigałaby się dalej. Cóż, to chyba idziemy. Powinniśmy dojść tędy.
Okej.
Ładne miejsce na działkę, nie?
Ta.
Wow.
Tak. Uważaj na głowę.
I tu chyba nie jest okolica zbyt zarażonymi, nie? Wydaje mi się, że zarażeni są głównie w wielkich miastach.
Już nie te lata.
Tam, gdzie mają największą szansę na żywność.
Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że... że polubiłaby się. Ona na pewno by cię polubiła.
Ta.
Ech, zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu. Już niedaleko. Okej, mam cię. Podaj rękę. Idziemy.
Zaczekaj.
Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Ellie,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi. Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Aj.
Okej.
O. Wow. Okej. Mam nadzieję, że Ellie nigdy nie dowie się w pełni prawdy, bo chyba by nie wybaczyła Joelowi kłamstwa. To jest nasza pierwsza skończona seria. Aż mam gęsią skórkę. No co? Chyba będzie trzeba ograć dodatek, nie? No bo co? Tak zostawić? Ale w tym miejscu dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie, że gramy razem. Jeszcze emocje mam. <laughs> Zachęcam do subskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę i do udziału w komentarzach. Trzymajcie się. Do zobaczenia w czymś innym. Hej!